tak. Powiesz inkwizytorowi, że on tej nocy umrze. Po godzinie dwóch może Jan został wezwany do inkwizytora. No i co? Wiesz już coś na temat cudu? Co może się wydarzyć, o czym ja nie wiem? Jan, wiecie, taki był przerażony tym wszystkim. Co mam mu teraz w tej chwili powiedzieć? Pff, że to dosłownie to sam już był wyrok śmierci. Podwójny, potrójny. Powiem szczerą prawdę. Pojawiła mi się śmierć. I powiedziała, że tej nocy umrze kat. Reakcja inkwizytora była niesamowita, słuchajcie. Ryknął śmiechem. Śmiech się niósł po hali, po korytarzach, no niesamowicie, dlatego że no, znał inkwizytor kata, wiedział, kto to jest. Młody, zdrowy chłop, silny, prawda, i tak dalej. No dobra, mówi. Powiedziałeś, co wiedziałeś, teraz zobaczymy, co się stanie. Wrócisz do lochu i będziesz czekał do egzekucji. Jeżeli stanie się to prawdą, puszczę cię wolno. Jeżeli nie, kat podwójnie ci głowę utnie. Wrócił Jan do celi przerażony i mówi: Boże, po co mi to wszystko było? Po co mi te historie z tą śmiercią, z tą wodą, z tym wszystkim? Jakbym tego nie zrobił, tak sobie, wiecie, dumał, co by zrobił, co by nie zrobił. I w pewnym momencie, słuchajcie, doszedł lament z zewnątrz. Przybiega jeden ze strażników i mówi: zostałeś wezwany do inkwizytora. Po pierwszym kurze to było. Jan przybył do inkwizytora, stanął taki bidniutki, zakuty w kajdanach, w tych szmacinach swoich, wiecie. Inkwizytor patrzy na niego, wiecie, z wystraszonymi oczyma. Powiedziałeś prawdę. Kat nie żyje. Skąd ty to wiesz? No i on mu mówi, no wiesz, miłościwy panie, była tego typu historia. I mu opowiada dalej, wiecie, tą... Dobrze, mówi, wypuszczę ci tak, jak ci obiecałem. Ale to wszystko musi dojść jeszcze wyżej, bo twoja władza i twoja siła jest widać potężna, o której ty nawet pojęcia nie masz.
Jan został puszczony wolno, ale została mu skonfiskowana woda. Wszystka woda. W tym czasie król miał jedynego syna, który ciężko chorował w tym państwie. Jedyny spadkobierca, jedyny, jedyny potomek, prawda, ciężko chorował i był umierający. Król chwytał się równych, różnych sposobów, żeby uratować swojego syna. I dowiedział się w tym czasie o Janie. Żona oczywiście nie dawała wiary, mówi, no jak zwykły chłop może ci uratować syna, zastanów się, jak byli tutaj najlepsi lekarze, najlepsi czarodzieje, a jakiś zwykły chłop ma ci uratować syna. Jan został wezwany przed oblicze króla. Stanął przed nim, słuchajcie, król na tronie z żoną. I król do niego w te słowa: słuchaj, Janie, wiem o twojej potędze. Wiem o tym, że uleczasz ludzi. Wiem o tym, że jeżeli mi pomożesz, a ci to zaręczam, to oddam ci pół mojego królestwa. Pół mojego królestwa za życie mojego syna. Jan spojrzał na niego i mówi, matko, pół królestwa za życie. Ale ostała mu się jedna flaszeczka. Jedna flaszeczka mu się ostała, wiecie. Także był święcie przekonany. Nie ma sprawy, mój miłościwy panie, uratuję ci syna. Taki był święcie przekonany, słuchajcie. Wszedł do pokoiku, do pięknej izby, takiej, prawda, królewskiej, w której leżał, prawda, potomek. Ładny blondyn, chłopaczek, wiecie, leżał, taki siniutki, wiecie, już umierający widać. Jan się mu przedstawił. No i kazał Jan wszystkim opuścić izbę, prawda, bo on tutaj będzie ratował syna i tak dalej. Z początku, prawda, były tam jakieś tam animozje, ale pod naporem króla wszyscy opuścili, prawda, ten, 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 tą izbę. Jan pewny siebie wyciąga fiolkę, prawda, nalewa tam do, do kieliszeczka i pojawia się śmierć. Pojawia się śmierć i staje w głowie. Jan mówi, nie no panie, no, no co ty, co ty mi robisz? Mówi, jak to tam? Przecież to młody dzieciak, przecież on jeszcze ma żyć. Mówi, co ty mi tu w głowie stanie? Stawaj, mówi, te. I złapał łóżko i przekręcił te łóżko szybciutko, żeby, prawda, Śmierć <laughs> oczywiście zrobiła błyskawicznie odwrót i stanęła tak samo w głowie i mówi: jak to? Jak to? Dlaczego ty mi to robisz? Przecież ten chłopiec może żyć. Jest młodziutki, spójrz na niego. Co ci szkodzi, że mu tam... Śmierć pokazuje głową, że nie, że on musi umrzeć. Jan mówi: Boże, a co ze mną? Przecież mnie zabija. Przecież ja tyle dobrego zrobiłem dla ludzi. I w pewnej chwili śmierć do niego mówi tak: chodź, Janie, coś ci pokażę. I otworzył okno. I z tego okna rozpościelał się niesamowity widok. Widok na miliony świeczek. Wiecie, to był niesamowity widok tych świec, wiecie, palących się. Jan mówi: a co to jest? Śmierć do niego mówi: zobacz, mówi, to są życia ludzkie. O, widzisz? Ta już dogasa, czyli zaraz ten człowiek umrze. O, ta się pięknie pali. Życie się dopiero zaczęło. A Jan? No dobrze. A, a gdzie jest moja świeczka? Śmierć mówi: chodź, pokażę ci. Pokazuje mu jego świeczkę. Już prawie jej nie było. Dogasała. Jak to? Jak to? To ja umieram. Śmierć mówi: tak, Janie, umierasz. Umierasz. I tak Jan umarł. Ale to nie był koniec. Dlatego, że rodzina Jana szukała go w tym czasie, kiedy on wyszedł z tą gęsią. I go znaleźli. Znaleźli go przy rowie, który by leżał w rowie, ściskał zawiniątko, które nawet nie otworzył. To była gęś, której nawet nie zjadł. Po prostu umarł z głodu. I tak to jest koniec tej historii.
Mam nadzieję, że Wam się podobała. Mam nadzieję, że jakieś wnioski z niej powyciągamy. Nie zapominając właśnie o tych najbiedniejszych, wspomagając ich, zważywszy, że zbliżają się naprawdę piękne święta, święta rodzinne. I z tego miejsca jeszcze raz chciałbym Was bardzo gorąco pozdrowić, tych, co mnie oglądają, którzy mi życzą też miło, ja też im bardzo miło życzę. Wszystkim ludziom życzę miło i do następnego. Cześć.